Pierwszej ligi żużlowej. Dziś Jasol Rzeszów podejmuje drużynę Towarzystwa Żużlowego z Lublina. W składzie gości zobaczymy Dariusza Śledzia, Hansa Andersena, Tomasza Piszcza, Grzegorza Knapa, Lee Richardsona, Daniela Jeleniewskiego, Dawida Stachyrę i Jerzego Mordela, więc w składzie Lublinian dwójka uczestników sobotniej edycji żużlowego Grand Prix. Gospodarze to Maciej Kuciapa, Rafał Wilk, Piotr Winiarz, Karol Baran, Bohumil Brhel, Marian Micał, Paweł Miesiąc i Łukasz Golonka. Zapowiadają się ciekawe zawody. W dotychczasowych sześciu meczach Lublinianie zgromadzili 7 punktów. Rzeszowianie mają o punkt mniej, ale też o jeden mecz mniej rozegrany. Nadarza się więc okazja do wyprzedzenia rywala w tabeli. No i z pewnością ciekawe będą starty i pojedynki obcokrajowców w barwach obydwu drużyn, którzy w sobotę walczyli w Chorzowie w Grand Prix. Pierwszy wyścig dzisiejszych zawodów ze strony gości Dariusz Śledź w kasku żółtym i Duńczyk Hans Andersen kask biały, para Jasolu to Maciej Kuciapa kask czerwony i Rafał Wilk kask niebieski. Dobrze ze startu Rzeszowianie, ale najszybciej chyba Dariusz Śledź objeżdża po zewnętrznej Maćka Kuciapę. Andersen walczy o trzecie miejsce z Rafałem Wilkiem. Ciekawie zapowiada się walka w tym wyścigu. Rzeszowianie na zewnętrznej, ale Rafał Wilk traci już dystans do Andersena. Maciej Kuciapa także za plecami Dariusza Śledzia. Teraz musi jeszcze odpierać ataki Duńczyka w barwach drużyny lubelskiej. No jak widać po tym starcie zespół trenera Janusza Stachyry serio potraktował ten mecz w Rzeszowie, choć Lublinianie to drużyna dość chimeryczna, potrafiąca wygrać na własnym torze ze Startem Gniezno, by następnie wysoko polec w Tarnowie z Unią. Patrzmy jednak, co dzieje się w pierwszym wyścigu. Dariusz Śledź, rutyniarz naszych torów na prowadzeniu. Maciej Kuciapa za nim. Andersen, przypomnę, uczestnik żużlowego Grand Prix z Chorzowa, 20. miejsce tego zawodnika, na trzecim miejscu Rafał Wilk zamyka stawkę, tak więc pierwszy bieg dla gości, 4-2. Czy w drugim wyścigu Rzeszowianie odrobią straty? Para gości to Tomasz Piszcz w kasku żółtym i Grzegorz Knap w kasku białym ze strony gospodarzy. Piotr Winiarz kask czerwony i Karol Baran kask niebieski. Świetnie zarówno Winiarz, jak i Baran. Problemy w pierwszym łuku miał Tomasz Piszcz. Jest na czwartym miejscu w tej chwili Lublinianin. Dość mocno go postawiło na środku wirażu. Trzeci jedzie Grzegorz Knap, a Rzeszowianie już ustawieni do jazdy parą. Karol Baran po zewnętrznej. Piotr Winiarz stara się na łukach pilnować krawężnika i Najpewniej podwójne zwycięstwo reprezentantów Jasolu staje się faktem. Kończą drugie okrążenie. Spora grupa kibiców z Lublina, która zjawiła się na tych zawodach, głośno dopingowała swoich zawodników w trakcie pierwszego biegu. Teraz cisza na sektorze najbliżej parku maszyn, a więc właśnie tam, gdzie siedzą kibice zespołu lubelskiego. Karol Baran przed Piotrem Winiarzem po wygranym starcie pędzą do mety po komplet punktów, jaki mogą zainkasować w tym biegu. Zwycięża Karol przed Piotrem 5-1 dla Jasolu i 7-5 prowadzą rzeszowianie. Trzeci bieg dzisiejszych zawodów. Bohumil Brhel w kasku czerwonym i Paweł Miesiąc w niebieskim. To para Jasolu. Lee Richardson kask żółty i Daniel Jeleniewski, ale wyścig już przerwany. Upadek w pierwszym łuku, leży na torze Paweł Miesiąc, potrącony przez Daniela Jeleniewskiego. Oby tylko młodemu zawodnikowi Jasolu nic się nie stało. Upadek wyglądał bardzo groźnie. Czwarty wyścig dzisiejszych zawodów. Ze strony gości Dariusz Śledź w kasku żółtym i Hans Andersen w kasku białym. Para gospodarzy to Piotr Winiarz, kask czerwony i Karol Baran w kasku niebieskim. Świetnie ze startu Karol Baran. Piotrek Winiarz wzięty w kleszcze między Śledzia i Andersena jest niestety czwarty, ale z pewnością kapitan Jasolu jeszcze ostatniego słowa nie powiedział. Kapitalna szarża w długim łuku Piotra Winiarza. Czy wyprzedzi Andersena? Jeszcze nie dał rady. Śledź nieco szerzej. Zbyt szeroko teraz też w pierwszym łuku pojechał Piotr Winiarz i stracił dystans do Duńczyka. Na prowadzeniu nic się nie zmienia. Karol Baran przed Dariuszem Śledziem. Andersen jak na razie odpiera ataki Piotra Winiarza, ale czy tak będzie do końca? Sporo, sporo emocji w tym czwartym starcie. Obydwa zespoły czują presję wyniku. Karol Baran wciąż pędzi do mety po 3 punkty. To już ostatnie okrążenie i ostatnia szansa przed Piotrem Winiarzem. Podskoczył w łuku motocykl Andersenowi i Winiarz zrównał się ramię w ramię, ale jednak w drugim łuku lepszy Duńczyk. Pasjonująca walka o to trzecie miejsce, ale ostatecznie skończyło się na remisie w całym biegu 3-3. Pierwszy był Karol Baran.
W wyścigu ósmym ze strony gości Tomasz Piszcz, kask żółty i Grzegorz Knap, kask biały, para Jasolu Maciej Kuciapa, kask czerwony i ze strony rezerwy taktycznej Karol Baran. No, sędzia nie reaguje na to, co stało się w pierwszym łuku. Na szczęście rzeszowianie, a konkretnie Karol Baran kontrują. Karol jest już na pierwszym miejscu, choć moim zdaniem walka w pierwszym łuku nie miała nic wspólnego z duchem nawet żużlowego fair play. Maciek Kuciapa niestety na ostatniej pozycji w tym starcie, a rzeszowianie w tym biegu mieli zacząć odrabiać straty poniesione w biegach trzecim, piątym i siódmym, zwłaszcza dotkliwe są te straty z biegu piątego i siódmego, gdzie głównie za sprawą słabej formy Bohumila Brehela Jasol przegrał te starty podwójnie i przed tym biegiem gospodarze przegrywali już 17-25. Karol Baran w tym wyścigu na szczęście się odnalazł. Szkoda tylko, że Maciej Kuciapa do mety dojedzie ostatni. W tym wyścigu mamy tylko remis 3-3. W meczu jest 20-28. Dziewiąty wyścig dnia. Jeżeli rzeszowianie nie zaczną teraz odrabiać strat, to pytanie kiedy? Karol Baran w kasku niebieskim i Piotr Winiarz w czerwonym kontra Jeleniewski w białym i Lee Richardson w żółtym. Świetnie rzeszowianie ze startu i Baran i Winiarz. Richardson do tej pory dwa biegi, dwa zwycięstwa w sobotniej Grand Prix Europy w Chorzowie. Richardson na 12. pozycji na razie musi zadowolić się dopiero trzecim miejscem ten Anglik. Świetnie Piotr Winiarz ze startu i Karol Baran. Winiarz może niepotrzebnie trochę pogonił za bardzo do przodu, nie zaczekał na Karola. Powinni rzeszowianie raczej jechać parą, a tak Karol Baran musi samotnie odpierać atak Lee Richardsona. Choć tor dzisiaj dość twardy, walki na dystansie nie preferuje, liczy się moment startu i spryt w pierwszym łuku. Piotr Winiarz wciąż pędzi do mety po 3 punkty. Karol Baran na drugim miejscu. To już ostatnie okrążenie. Jeleniewski w ogóle nie liczy się w stawce. Czy rzeszowianie dowiozą do mety? To podwójne zwycięstwo i bardzo potrzebne punkty. Winiarz z Baranem na dwóch pierwszych miejscach. Owacja na stojąco od 7000 widowni. 5-1 dla Rzeszowian. Część strat odrobionych w meczu jest 25-29.